Ja rozumiem, że paparazzi gdzieś tam właśnie są w takich miejscach, jak na przykład, no nie wiem, ktoś idzie z nowym narzeczonym do parku, wiesz, że ktoś idzie na pierwszy mecz swojego syna, czy na przykład, no nie wiem, jest przyłapany na jakiejś imprezie, ale po prostu wyczekiwać, tak wystawać pod salą tych rozpraw, gdzie to dotyczy rodziny, nie spraw cywilnych, nie majątków, nie pieniędzy, ale rodziny, to jest największe chamstwo, naprawdę. I po prostu, no, nawet dla mnie, która często nie ubierze się odpowiednio, w odpowiednim miejscu, która nie zawsze wie, jak się zachować, no dla mnie takie coś jest naprawdę czymś, nie powinno mieć miejsca.
Zdjęcia z twojej rozprawy obiegły internet i dużo internautów skrytykowało cię za strój, że ty się zbyt wyzywająco ubrałaś, że krótka mini i tak dalej. Jak ty to skomentujesz?
Tak, mają rację.
No co ty, przyznajesz rację im, że źle się ubrałaś?
Ale no oni mają rację, no ja powinnam założyć po prostu garnitur bądź spodnie, jak coś na długi rękaw, ale ubrałam się po swojemu, bo tak się czułam dobrze i tyle. A skoro ubrałam się po swojemu, bo tak się czułam dobrze, to znaczy, że robię ze swoim życiem to, na co mam chęć, bo psychicznie stać mnie na to.
A czy to nie jest też tak, że chciałaś coś udowodnić swojemu byłemu mężowi, co stracił?
Co? Jeszcze raz?
Czy to nie jest tak, że chciałaś coś udowodnić swojemu byłemu mężowi, co stracił?
Nie, to już nie jest ten etap, wiesz, to w zeszłym roku może jeszcze mogłabym, ale teraz to wiesz, myślę, że my jesteśmy zadowoleni, że każda poszła w swoją stronę. I tyle, no. Ja staram się w ogóle dbać o siebie. To nie znaczy, że codziennie wychodząc do sklepu chcę pokazać ludziom, że coś stracili. <laughs> Albo swoim byłym, czy jakkolwiek. Absolutnie nie, no wiesz. Robię to dla siebie.
Czy po rozprawie uroniła się łzę? Łzy?
Jeszcze raz?
Czy po rozprawie uroniła się łzy?
Nie.
Tak czy nie?
Nie.
Nie. O, czyli twardo. Rozumiem, że na pierwszej rozprawie to się nie zakończyło.
Powiem tak, ustaliliśmy z Łukaszem, że dla dobra dziecka nie będziemy rozmawiać o konkretach, jeżeli chodzi o sprawę rozwodową, czy cokolwiek, czy naszą rodzinę. Dlatego no nie będę więcej się wypowiadała w tym temacie i tyle.